Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Cześć, z tej strony CryptoProfesor. Ten film stworzyłem dla osób, które są nowe w świecie kryptowalut i chcą rozpocząć z nimi swoją przygodę. Zaczynając, czym w ogóle są kryptowaluty? W wielkim skrócie i mówiąc prostym językiem, są to waluty cyfrowe, czyli takie waluty wirtualne, które nie istnieją fizycznie. Istnieją one w naszych komputerach, ale nie są to takie zwykłe waluty, jakimi operują na przykład banki, które mogą sobie wymyślić taką walutę. Są to zdecentralizowane waluty, które działają na zasadzie peer-to-peer, co oznacza, że poniekąd każdy człowiek, który używa tej kryptowaluty na specjalnej sieci, jest, jest jakby jej współczłonkiem, dzięki czemu nie można tych kryptowalut po prostu zniszczyć. A nazywamy je w taki sposób, ponieważ są one kodowane w sposób kryptograficzny. Czyli nie są to takie pieniądze, które ja mogę sobie wydrukować albo wytworzyć ich nieograniczoną ilość. Na przykład tworzę program, wszyscy wiedzą, jak on jest zbudowany, wszyscy wiedzą, ile będzie tych walut, ponieważ z góry jest założona podaż. Weźmy za przykład Bitcoina. W momencie, kiedy wyszedł Bitcoin, z góry była założona ilość sztuk, które zostaną wyprodukowane, czyli dwadzieścia jeden milionów. Każdy, kto zakupił Bitcoina, jest jakby współwłaścicielem Bitcoina i uczestniczy w tej całej sieci peer-to-peer. Także dzięki temu nie da się w żaden sposób manipulować ceną kryptowalut. Jest to w już wielkim skrócie nowa, ulepszona wersja pieniądza elektronicznego, jaki znamy, i jest dla nas lepsza pod tym względem, że nie da się na niej tak oszukiwać, jak robią to banki, że mogą sobie na przykład dodrukować nieograniczoną ilość. Przez co dosięga nas później między innymi inflacja i ludzkie majątki tracą na wartości, ale to już zostawmy ten temat. Jeśli nie wiedziałeś o tym, że mamy na świecie inflację i twój majątek cały czas traci na wartości, jeśli trzymasz go w postaci pieniądza fiducjarnego, to tak Cię informuję, że bardzo dużo bogatych osób dlatego nie trzyma sobie pieniędzy w domu na półce, tylko je inwestuje właśnie dlatego, żeby zarabiały one parę procent ponad roczną inflację. A kryptowaluty są właśnie lepsze pod tym względem, ponieważ mają ograniczoną podaż i nie występuje tam zjawisko inflacji.
Tutaj zastosuję analogię do złota. Tak samo jak w przypadku złota jest z bitcoinem. Na przykład złota wydobywamy cały czas coraz więcej z ziemi, przez to jest go tam coraz mniej. I w bitcoinie mamy takie zjawisko, które nazywa się halving. Halving jest to występujące zjawisko co cztery lata, które sprawia, że pojawia nam się dwa razy mniej bitcoina. Wydobywamy go po prostu dwa razy mniej, a jest go do wydobycia tylko dwadzieścia jeden milionów. Już na ten moment wydobyliśmy ponad osiemnaście milionów bitcoinów. Także jeśli widzisz, co dzieje się z ceną złota, kiedy złota na świecie jest coraz mniej, da się go wydobywać i tak dalej, no to jego cena poszła znacznie do góry. W przypadku bitcoina przynajmniej ja zakładam, że on zachowa się tak samo, ponieważ cena bitcoina w roku dwa tysiące trzynastym wynosiła sto czterdzieści sześć dolarów, a dzisiaj, jak nagrywam ten film, mamy cenę około dziewięciu tysięcy stu dolarów. Także w długim terminie czasu, jest to teraz załóżmy siedem lat, urósł około sześćdziesiąt dwa razy. <laughs> No i tutaj podam Ci przykład, że cena bitcoina może być na przykład odwzorowana w cenie prądu. Tak jak, nie wiem, czy działa to tak samo w cenie złota, ale w przypadku bitcoina, żeby wydobyć jednego bitcoina na ten moment trzeba wydać bez posiadania sprzętu, już nawet o tym nie mówię, tylko sama cena prądu wynosi około sześciu tysięcy dolarów. Także bitcoin nie powinien spaść na dłuższy okres czasu poniżej tej ceny, ponieważ zwyczajnie nie opłacałoby się to na ten moment tak zwanym górnikom, ale tego zagadnienia nie będę tutaj rozwijał. Przepraszam bardzo, bo się pomyliłem. Cena wydobycia bitcoina, jeśli chodzi o sam prąd, wynosiła sześć tysięcy dolarów przed halvingiem. Czyli teraz mieliśmy halving w maju, także na ten moment bitcoina wydobywa się dwa razy trudniej, załóżmy, czyli cena prądu potrzebna do wydobycia jednego bitcoina na ten moment wynosi dwanaście tysięcy dolarów. Także jego cena powinna rosnąć dosyć mocno już po wakacjach. No i tutaj pewnie zastanawiasz się, skoro jest to takie piękne i Bitcoiny są super, to jak można na nich zarabiać? Tutaj sprawa trochę się komplikuje, ponieważ yy, większość ludzi liczy na tak zwany szybki zysk, a ja przedstawiłem Ci, że możesz na pewno zarobić w długim terminie. Już tak w dużym skrócie to kup tanio, sprzedaj jak urośnie, jak kupiłeś na górce i spada, to albo sprzedaj tracąc pięć do dziesięciu procent, nie czekaj wtedy dłużej, bo może spaść nawet o czterdzieści procent, albo daj sobie rok, dwa lata czasu, aż cena się odbije i wtedy na pewno zarobisz. Zresztą ja nie jestem żadnym traderem, jeśli zależy Ci na tym, żeby znaleźć ludzi, którzy tworzą analizy techniczne, patrzą na rynek na podstawie tego, jak zachowuje się tak zwana ulica, czyli grupa niedoświadczonych inwestorów na rynku kryptowalut, grają pod różne wydarzenia i tak dalej, to mogę w opisie pokazać Ci, wysłać link do kanału, który ja śledzę, jeśli chodzi o tę sprawę. Na moim kanale za to będę pokazywał Ci już w następnych filmach, jakie aplikacje możesz pobrać na swoją komórkę, żeby zarejestrować się na giełdzie, wysłać tam swoje jakieś pierwsze drobne pieniądze i rozpocząć swoją przygodę z kryptowalutami. Jeśli nie będziesz chciał ryzykować realnych pieniędzy, bo minimalna kwota do wpłaty to jest bodajże, z tego co dobrze pamiętam, piętnaście dolarów, to pokażę Ci też w późniejszych filmach aplikacje, na których za darmo w wersji demo możesz też pobawić się na giełdzie kryptowalut, zobaczyć, jak to wygląda i tak dalej. Jakby tworzę ten kanał z myślą o tym, że będzie to dla Ciebie wartościowe, ponieważ ja jak zaczynałem, to nie byłem w stanie znaleźć takiego kanału, gdzie ktoś pokazywałby od zera, jak sobie tworzyć konta, zakładać właśnie giełdy, wpłacać pierwsze pieniądze, później przelewać to sobie na konto bankowe. Bardzo duży problem miałem w ogóle z tym, jak zarobiłem pierwsze jakieś tam paręset dolarów na giełdzie, to chciałem sobie sfinalizować zysk, wypłacić to, kupić sobie za to coś fajnego. No i tutaj mówię, kurczę, wpłaciłem pieniądze na giełdę i co ja mam teraz <laughs> zrobić? Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to wypłacić. I powiem Ci, że byłem w szoku, na YouTubie nie ma praktycznie w ogóle filmów na ten temat. Jedynie pokazywali, że są tam jakieś bitomaty i tak dalej, ale w tych bitomatach są dosyć duże prowizje. Ja sobie Gram w sumie za prawdziwe pieniądze od niedawna, bo właśnie długo bawiłem się na tych testowych aplikacjach w wersji demo, zanim zacząłem wpłacać prawdziwe pieniądze i ryzykować, ale no ja miałem szczęście, że wszedłem trochę po początku wirusa, jak Bitcoin był po siedem tysięcy dolarów. Kupiłem go wtedy za taką trochę większą sumę, no i sprzedałem go w momencie, kiedy był za dziesięć tysięcy dolarów. Także możesz sobie policzyć, że trochę, trochę zarobiłem. No i, i właśnie nie wiedziałem, jak to wypłacić. Szukałem różnych kanałów w języku angielskim i tak dalej. No i finalnie spędziłem parę nocy samemu dochodząc do tego, w jaki sposób mogę sobie to wysłać na swoje konto bankowe i tak dalej, bo też zachęcam Cię do tego, żebyś sobie płacił podatki z tych kryptowalut i nie próbował tego oszukać, bo powiedzmy, że w momencie, kiedy zarobisz jakieś większe siano, no to nie będziesz tego już w stanie ukryć przed nikim i czemu mieliby ci to wszystko zabrać, skoro na giełdzie rozliczasz się w sumie z tego, że wpłacasz powiedzmy sto złotych, jak wypłacasz z giełdy na konto sto dziesięć złotych, no to za te dziesięć złotych różnicy to jest twój zysk, z tego płacisz osiemnaście procent dochodowego, czyli tam yy, osiemnaście złotych. Nie, przepraszam cię, złoty osiemdziesiąt w tym przypadku. To co, dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego, co miałem do powiedzenia i daj lajka, subskrybuj, napisz jakiś komentarz, bo zwiększa to zasięgi na YouTubie. Dzięki za poświęcony czas i słyszymy się w następnym odcinku. Piona.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.